Siemano, witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy na G cztery Skins i będziemy sobie otwierać skrzynki. Yy, I co na początku klasycznie G cztery strona do otwierania skrzyneczek. Mamy tutaj wszędzie wypisane procenty na danego skina. Strona jest dla osób pełnoletnich, jest stricte rozrywkowa i do tego służy, to jest ważne, więc działamy sobie z głową. Dobra, yy, szybciutko jeszcze masz kod promocyjny Rafikos, który daje Ci pięć procent bonusu do doładowania. Różne metody płatności, blik, przelewy skinami, krypto, jest tego dużo, pięć procent bonusu, waluta eventowa, bo mamy evencik cały czas. No i Milspec za darmo, jak wcześniej na stronie nie byłeś, kodu nie używałeś. Dobra, briefing, elegancko. Dobra, od czego zaczniemy? Myślę, że na początek, tak wiesz, na chillu, no już święta, święta i po świętach. <laughs> Nowy rok jeszcze. Macie jakieś plany, cele? Już obmyślone? Możecie napisać w komentarzu, o fajny, Happy Snowman pierwszy. Mm, więc no, tak, a nie inaczej. Flame test. Dobra, i ostatni raz sobie może otworzymy. Nie wiem, co dzisiaj będziemy kminić. Coś sobie podziałamy, ale co dokładnie? Foxy Blazik. Dobra. No i Firefight. Ło, się odbiło. Firefight. Mm. Dobra, chodźmy kontrakty. To sobie trzymam te wybrane skrzynki, chyba je po prostu, wiecie co, wypłacę. Bo one są te. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy. Zrobimy sobie kontrakcik na początku. Weźmiemy sobie kontrakcik. Dobra, i co my tu będziemy mieć? Scorched. Dobra, a wejdę sobie jeszcze w sklep, w sumie jestem ciekaw, bo tu ch-, to chyba jest różnie jednak z tą wyceną, wiecie? Trzeba patrzeć sobie, ale wszedłem sobie Fracture. A, nie ma. Szkoda. Dobra, co byśmy chcieli zrobić w takim razie? Yy, kontrakcik był, jakaś bitewka, może bestsellery byśmy pootwierali. Może coś innego dzisiaj? Hmm. Może po prostu bitwy, tylko na co? Bitwy na kapsuły? Lubię to. Dobra, dawaj, róbmy to, co lubimy, nie wiem, wiesz, o co chodzi. Inspiration razy trzy. I na początku Dodge, potem zrobimy może bitwę z tymi droższymi. To jest chyba dobry pomysł. No. I co? I tyle. Nowy rok. Też mam jakieś tam swoje osobiste, y, plany, wizje, nadzieje, cele. Więc konsekwentnie mam nadzieję będą klikane. Ten rok osobiście dla mnie całkiem spoko. Powiedziałbym, że nawet giga spoko. No i mam tylko nadzieję, że dwa K dwadzieścia pięć będzie jeszcze lepszy, że będzie można jeszcze bardziej zniszczyć system. To jest, to jest ten, ten case'ik. Weźmy też jakiś taki odpoczynek, spocko. Co się najadłem, to moje, nie? Co się nażarłem, to moje.
Trzeba będzie wrócić do tak zwanej rzeczywistości. Bisz holo, siemanko. Chyba wygrywamy right now tą bitwę. Raczej na pewno. Dobra, Bash, raz, dwa, Kurasher, największy polski. Gruby, a szkoda, jakby ten gruby się pojawił u nas, to byłoby super. No i Dodge, on tutaj dużo pokaże, dużo zadecyduje. Dobra, I'm at fire. Ale jeszcze dwa razy. Dwa razy ta kapsuła, więc elegancko. Elegancko i to jest już przewaga. Jeśli tutaj nic się nie wydarzy niesamowitego, to bitwę raczej wygramy. Elegancko. Biteweczka pierwsza wygrana. Oj, <laughs> nie było to jakoś niesamowicie, przyznajmy sobie szczerze. Ale dobra, bo teraz idziemy na kapsuły droższe. Mieliśmy za dwie dyszki, to lecimy tak, cztery dyszki. Yy, czy jest za, za osiem? Chyba nie ma. Nie ma, od razu mamy przeskok do Fuse. O, dzięki za suba ktoś. Wow. Dobra, robimy to i na końcu zrobimy sobie za dwieście złotych te kapsuły. Ale ta bitwa jest już mocna, czterysta dwadzieścia polskich. No, nie lada, nie lada bitwa. Pod Jerrysław. Co to jest? League Atlanta dwa K siedemnaście się pojawiło. Ala mala. No dobra, myślałem, że będzie trochę gorzej. Nie ma tragedii tak czy siak, ale no... No to co? Okej, na zero. No wygrywa póki co cały czas Jerrysław. O nie. sto złotych. No dobra. Wiemy chociaż... O, no i fa... O i anti... Myślałem, że więcej. Dead Fox się nazywa ten gościu. Karrigan znowu, znowu się pojawił. Teraz jesteśmy chyba close. Ten fuse dużo zadecyduje. No nie, przegraliśmy bitewkę chyba na dziewięćdziesiąt osiem. O dziesięć złotych. O dziesięć złotych piw. Przegrałem. Przegrałem. Nie no. Dobra, lecimy dwa razy masterka, nie? Robimy to. Nie czajmy się w tańcu. Przywołamy sobie bota. I zobaczymy, no może, może tutaj po prostu, wiesz co, wiesz co jest pięć, będzie jakoś tak better troszkę. Dwie kapsuły to tylko są, także nie zamykajmy oczu. Dobra, pyk. Hobicior, no i to mi się podoba. Teraz jeszcze coś po obu stronach fajnego. No panie. Ja pier... Już myślałem, że ten Dreamhack przebije to, nie? No i elegancko. No i elegancko bitewka tutaj nam kliknęła. Ym. Dobra, chodźmy. Otwórzmy jeszcze. Jeszcze raz tego fuse'a może, co? Tak zrobimy, czemu by nie? World Edit. No i super. Fajnie było tu przychodzić. Dobra. Hmm, Twilight Pine. Dobra, dawaj. Drzeweczkę otworzymy. Turf. What the hell? dwadzieścia tysięcy. O, dobra, to chyba w następnym odcinku użyję tej waluty eventowej. Tak mi się wydaje, że tak zrobimy, no. Tymczasem hit.
Hit me. Ile mamy procent? sześćdziesiąt sześć, no to do tego levela nam jeszcze troszkę brakuje, nie? Mimo wszystko. Dobra. Distressed, siemanko Distressed. Dobra, i coś jeszcze na koniec. Christmas giftsy. Dobra. Napiszcie, możecie napisać jakiegoś gift, jaki gift, giftsy dostaliście. Czy coś ciekawego. Uuu, hu, hu. Dobra, jeszcze raz. Ostatni raz już otwieramy. Clear Polymer. No skin jest sam w sobie naprawdę ładny, tak szczerze, nie? Ja się, no, jest taki clean. <laughs> Ale no jest jak jest. Dobra, dzięki za dziś, cześć, pa, pa.